Z Ewangelii według świętego Mateusza. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Czym się różni modlitwa poganina od modlitwy chrześcijanina? Otóż poganin jest przekonany, że Bóg nie tylko nie wie, co jest dla mnie dobre, ale czasami nawet chce mojego zła, chce mnie skrzywdzić. I moja modlitwa służy temu, żeby Boga czy Bożka przekonać, co będzie dla mnie dobre i żeby Go namówić, żeby czynił mi rzeczy dobre, żeby mnie nie krzywdził. Przekonać Go do tego, żeby dawał mi łaskę. Chrześcijanin natomiast jest przekonany, że Bóg lepiej ode mnie wie, co jest dla mnie dobre i że Bóg znajduje rozkosz w czynieniu mi dobra, że nie muszę Go namawiać na czynienie dobra, nie muszę Mu tego dobra tłumaczyć. Moja modlitwa ma polegać tylko na mówieniu tak dla Twojej woli, na oddawaniu się Jemu, na powierzaniu się Jemu, na uwielbianiu Go. Oto modlitwa chrześcijanina. Nie lękaj się tak modlić. Do zobaczenia jutro.